W materiale pojawiają się niecenzuralne słowa. Jeżeli jest to dla Ciebie istotny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania.
Hej! Ej!
Ja się znowu muszę odsunąć. O! Widzicie, o co chodzi? To ci powiem, ładnie teraz zapiąłeś.
I zauważyj, bo one wystrzelą tu na dół, to ten aparat co weź, bo ten na pewno jebnie.
No i jedzie misiaczek. Musi cofać kawałek, bo tutaj niestety nie ma gdzie się obrócić. Aha, i zobaczcie, co się zaraz stanie. To, o czym mówił Maciek, do rozładunku długich tartaczek stosuje się taki patent, że właśnie jedną sztukę kładzie się tutaj na klembang, tutaj w te widełki i kolejne sztuki po tej właśnie pierwszej są przesuwane. Kurczę, ja się znowu muszę odsunąć. O! Widzicie, o co chodzi? Ona się sturla po tej sztuce. To jednak ktoś mądrze pomyślał. I cyk, kolejna, a ja się znowu odsuwam. A tam blokuję tego pniaka. Ja może jednak za to drzewo sobie tutaj pójdę. O. Aha, ale teraz zdejmę tamtą i tutaj wszystko pięknie poleci. Hop. Co jak co, ale za drzewem zawsze bezpiecznie. Droga udrożniona, można cofać dalej, bo tam z tyłu są jeszcze kolejne sztuki. Pora się brać do roboty.
No wiesz, ja to zapnę tu, a ino podjadę potem, teraz utnę tego wercha.
To mam ci zapiąć, tak?
Ja, albo jest to zapnę nawet, to by się nie marasił. Niepotrzebnie.
Muszę odrobić tą pizzę, co tam wczoraj postawiłeś. <laughs> My tutaj na końcach tych łańcuchów mamy jeszcze takie druty.
Ja wiem, mieliśmy to, ale...
Co, nie sprawdzało się?
Nie. Ja wiem, chyba to ino pod drzewo i przeciągniesz, ale jeszcze... Na Słowacji mają, oni mają osobny taki drutek, że rzepnie sobie potem łańcuszek.
A, no, kojarzę też.
A ja to rękami dową.
To ci powiem, ładnie teraz zapiąłeś.
Ja to kurwa wyspy, te kupa pnioków.
3, 4, 5, 6, 7.
Weźmy to jeszcze poobcinać.
Tego będziesz jeszcze brał? Nie.
I stoja, uwidzimy, jeszcze może w dodatku rozpójdę z tą liną, bo tu są jeszcze dwie wolne żaby jeszcze.
Mhm. O, czekaj.
I zauważyj, bo one wystrzelą tu na dół, to ten aparat co weź.
O, żaba, uciekaj, bo cię ten... Bo cię rozjedzie. Jako że w kabinie jest tylko jedno miejsce dla operatora, no, ja mam taki krótki spacer, 2-kilometrowy. Gdzie się da, to sobie podjadę na stopniu, gdzie jest równiej, ale no generalnie nie poleca się takiego czegoś.
Piotr, i po coś tu wchodził? Jak tu teraz zejść? Jak to, jak powoli. O. Tu wygląda na to, że to już jest składnica, bo tam jakieś drewno leży. Zaraz zobaczymy. Tak jak mówiłem, jesteśmy na składnicy. Zaraz tutaj Maciek to porozpina, zmygłuje i jedziemy po kolejny transport. Tutaj droga już jest utwardzona, jest dużo szersza, także tutaj ciężarówka bez problemu po to wjedzie. No i zabierze drewno do tartaku. Czasem jest problem z odpięciem łańcuchów, bo są poprzyciskane przez inne sztuki, ale tutaj sobie sprawę można ułatwić chwytakiem, poodsuwać te sztuki i bez problemu wtedy łańcuchy porozpinać.
Dygresja. Chciałbym pokazać Wam fragment filmu, na który trafiłem przeglądając YouTube'a. Zabawy dużych chłopców, czyli przeciąganie. Z jednej strony Equus ze 175-konnym silnikiem, natomiast z drugiej strony ciężki zetor i 160 koni mechanicznych. Różnica w mocy nieduża, natomiast masa i jej rozkład sprawia, że Equus prawie nie poczuł tego zetorka. Dygresja druga. Pod poprzednim filmem jeden z widzów bardzo się oburzył, bo...
Co to za góry i co to w ogóle za warunki, że na powierzchnię dojeżdża się autem? Jeszcze łańcuchów nie ma na kołach.
Otóż, szanowni widzowie, nigdzie nie mówiłem, że pokazuję pracę w niesamowicie trudnych i ekstremalnych warunkach. Wiem, że są osoby, które uwielbiają się licytować, kto ma gorzej i użalać się nad swoim ciężkim losem, ale nie róbcie tego tutaj. Swoje żale wylewajcie gdzie indziej. A przy okazji zobaczcie jeszcze jeden fragment filmu znalezionego w sieci. Za jakiś czas będzie jeszcze jeden odcinek z tego wyjazdu. Fajnie jest pokazać coś zupełnie innego, bo ileż można oglądać pracę na równinach. To znaczy na placu zabaw dla gimnazjalistów. Postaram się odwiedzić innych znajomych i pokazać Wam ich maszyny oraz system pracy. A tymczasem wrzucam Wam jeszcze kilka niewykorzystanych scen. Wpadnijcie też na kanał Maćka i do zobaczenia wkrótce.
Zobaczcie, na jakich niskich obrotach pracuje ta maszyna. Tutaj jest 800 obrotów. Ten silnik ani nie stęknie. Słuchajcie, jak cichutko to chodzi. Spalanie tej maszyny według producenta, to jest informacja znaleziona na stronie internetowej. Producent twierdzi, że maszyna spali około 50 litrów na jakieś 8-10 godzin. To oczywiście w zależności od warunków, w zależności od operatora. Jednak mimo to spalanie jest nieduże. Druga sprawa jest taka, że Equus ma zbiornik o pojemności 100 litrów, a to jest mało i właściwie codziennie trzeba go tankować. O, Maciek mówi, że zgubił łańcuch. Jeszcze na flaszkę zarobię. Haha.
Kurwa, to teraz ci flachę widzę.
A właśnie przed chwilą to powiedziałem. <laughs>
Ty, a to nie pierdolę, ten łańcuch rok temu stracił.
To on jest pęknięty, bo to jest krótki chyba, nie? To jest urwany.
Ja! Ja w zeszłym roku tu stracił jeden łańcuch. Ten właśnie wiem, bo z czerwonymi ogniwami miałem.
No, ale to się przyda, nie? Bo to jest, no.
Pewnie.
To jest, szukam dalej, to może drugą flachę zarobię.
Kurwa, no to żeś mnie teraz uratował. Grube drzewa dźwigą tym, to pazur mam otwarty. Że wiesz, żeby on się mógł najwyżej tak cyk, cyk na bok. Ale przez zimę, jak będzie mniej roboty, wszystko będzie szlifowane, zaspawane na nowo i takie belki pójdą małe, takie wzmocnienia.
No. Nie, tutaj breszka na aktywistów, tak? Na ekologów. <laughs>
Bez breski się nie jedzie do lasa.